Studio D T S, witam serdecznie. Witam w naszym studio doktor Agnieszkę Radom, kierownika laboratorium firmy Diagmed. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć, czy sądeczanie w czasach pandemii częściej się badają, by sprawdzić, czy COVID w ich organizmach nie spowodował uszczerbku i trwałego śladu na zdrowiu?
Rzeczywiście w ostatnich miesiącach zauważyliśmy, że pacjenci przychodzą stricte z tym, bada- z tym pytaniem. Chcą bezpośrednio nas pytają zbadać, czy przejście infekcji koronawirusem nie spowodowało u nich jakichś negatywnych skutków w ich zdrowiu. Nawet funkcjonuje coś takiego jak pakiet pokowidowy, czyli pacjenci już przychodzą i pytają, czy są jakieś badania, które można wykonać bezpośrednio po zachorowaniu na COVID. I, i my w zależności od tego, czy zgłaszają jakieś objawy, czy tylko chcą sprawdzić, nie mając żadnych objawów dodatkowych, podpowiadamy im, co w takiej sytuacji mogą zrobić.
To ja dopytam, istnieje taki pakiet?
Tak, mamy w ofercie taki pakiet i tam są badania tych narządów, które najczęściej są uszkadzane w przebiegu infekcji koronawirusem.
Czyli na przykład wy, wy, wymieńmy, domyślam się, że, że, że płuca, ale pewnie nie tylko.
Tak, tutaj ogólnie chodzi o morfologię C R P, czyli takie białko stanu zapalnego, uszko-, markery uszkodzenia wątroby, nerek, marker zakrzepicy czy uszkodzenia mięśnia sercowego.
Mhm. Pani doktor, wie-, wiemy, że wszystkie, że, że, że rozmawiamy o wynikach badań, które są oczywiście anonimowe, więc wielkiej tajemnicy tutaj zdradzać nie będziemy, ale czy moglibyśmy a, pokusić się o sformułowanie takiego ogólnego wniosku? W lutym dwa tysiące dwudziestego stan zdrowia sądeczan wygląda, ja tutaj trzy kropki stawiam.
Zauważamy, że częściej mamy zaburzenie funkcji wątroby niż w poprzednich latach. Nie, nie jesteśmy my w stanie w laboratorium stwierdzić, czy to na pewno po kowidzie, czy na przykład nie jest to związane z zwiększoną konsumpcją na przykład alkoholu.
Z powodu stresu, tak?
Tak, z powodu stresu i, i tej izolacji. Widzimy też, że częściej podniesione są markery świadczące o uszkodzeniu nerek, na co też ma wpływ wiele innych czynników, no ale widzimy, że rzeczywiście taka prawidłowość istnieje. Dużo częściej badamy markery zakrzepi-, marker zakrzepicy, I on rzeczywiście też jest częstszy, aczkolwiek, tak jak też mówię, w przypadku tamtych czynników jest wiele stanów doprowadzających do tego, że jest on podniesiony, więc jakby należałoby wykluczyć wszystkie inne.
Mhm. Gdzieś około półtora roku temu rozmawialiśmy z Państwa laboratorium i pani kolega powiedział, a, że mm, upłynie jeszcze sporo czasu, zanim będziemy mogli powiedzieć o a, odporności zbiorowej. Czy na początku dwa tysiące dwudziestego roku możemy powiedzieć, państwo, państwo widzieli mnóstwo takich, takich badań, sądeczanie w większości przeszli już COVID?
Tak, my robiliśmy już rok temu, pod koniec marca, takie badania przesiewowe. To było bezpłatne dla, dla sądeczan, około czterysta takich osób przebadaliśmy. I już wtedy czterdzieści dziewięć procent osób, kiedy jeszcze nie było szczepionek dostępnych ogólnie tylko dla personelu medycznego, one wtedy były dostępne, już wtedy czterdzieści dziewięć procent osób przeszło infekcję koronawirusem, więc myślę, że na tą chwilę mieliśmy jeszcze czwartą falę, teraz piąta plus szczepionki. Myślę, że rzeczywiście znacząca część tutaj na naszym terenie osób ma już odporność na tego wirusa.
Gdyby, gdyby panią zapytał, na przykład premier o zdanie, gdyby do pani taki głos doradczy należał rezygnować już z obostrzeń covidowych, a przynajmniej części, to co by pani odpowiedziała?
Ja myślę, że w tym momencie y, uważam, że tak, dlatego że pacjenci, którzy do, którzy do nas przychodzą i nawet wychodzą im testy y, w kierunku koronawirusa dodatnie, są to osoby, które nie zgłaszają żadnych objawów, y, ewentualnie maksymalnym objawem, jaki zgłaszają, to jest katar. Więc y, wydaje mi się, że szczególnie osoby, które są zaszczepione bądź które przeszły koronawirusa, jest to udowodnione, no to te osoby już, no myślę, że są w dużej części wolne od tego, żeby stanowiły dla innych i dla siebie zagrożenie.
To, to, to lżejsze objawy niż, niż kiedyś klasyczna grypa na przykład, prawda?
Zdecydowanie tak.
Mhm. Pani doktor, uruchomiony został ogólnopolski już jakiś czas temu uruchomiony został ogólnopolski program Profilaktyka czterdzieści plus, a troszeczkę mam wrażenie mało ciągle o nim wiemy. Jakie jest zainteresowanie tym programem a, i, i kto z niego może skorzystać?
Zgodnie z założeniami programu mogą z niego skorzystać osoby po czterdziestym roku życia, mężczyźni i kobieci, kobiety. My widzieliśmy takie, powiedzmy, trzy fale zainteresowania. To było zaraz, jak otworzono ten program, ubiegłe, w ubiegłym roku latem. Potem była troszkę taka cisza i, i osoby nie korzystały z tego. Istniała obawa wśród społeczeństwa, że ten program będzie do końca roku, więc od połowy grudnia rzeczywiście duże ilości osób przychodziły i badały się w ramach tego programu. W styczniu na początku było mniej i właśnie pod koniec stycznia, kiedy znowu do społeczeństwa dotarło, że nadal można wykonywać te badania, no to widzimy zainteresowanie. Osoby dzwonią, jeśli chodzi o możliwość wykonania tego badania, to trzeba albo mieć I K P, albo zadzwonić na infolinię, bądź jest trzecia możliwa, możliwość przyjść do nas i u nas wypełnić ankietę online z panią pielęgniarką i wtedy generowane jest zlecenie i można się przebadać.
Profilaktyka czterdzieści plus, bo po czterdziestym roku życia powinniśmy znacznie intensywniej niż wcześniej, za-, niż wcześniej zacząć interesować się swoim stanem zdrowia?
Zdecydowanie tak dużo jest zaleceń takich Pols-, Polskiego Towarzystwa na przykład lipidologicznego czy kardiologicznego, które mówi o tym, że po czterdziestym roku życia na przykład należy badać profil lipidowy czy sprawdzać poziom glukozy. W związku z tym też, że Polacy przez okres pandemii byli zamknięci w domach, nie mieli dostępu do lekarzy, jak i do badań, to myślę, że znaczna część osób w ogóle nie wie, jak, w jakim stanie zdrowia jest. No a koronawirus nam nie pomógł odzyskać zdrowia, tylko go pogorszył, w związku z czym warto skorzystać z tego rozwiązania.
E, Pani doktor, pewną nowością w takim klasycznym dotychczasowym, e, zestawie badań jest badanie poziomu, a, witaminy D. A dlaczego ten parametr, e, jest, e, nie chcę użyć określenia nagle taki, taki ważny, a dotychczas był, e, pomijany w profilaktyce?
Jego renesans, możemy tak powiedzieć, myślę, że jest związany z dwoma kwestiami. Pierwsza to jest taka, że zaistniała możliwość badania tego parametru, to znaczy jeszcze piętnaście czy dwadzieścia lat temu nikt nie badał poziomu witaminy D, albo było to badane tylko w bardzo specjalizowanych jednostkach, ponieważ było to badanie drogie i niedostępne. Teraz jest to badanie może nie tanie, ale już dostępne i nie jest jakaś to horrendalna kwota. I drugi czynnik to jest nauka dokonała wielkiego postępu i okazało się, że witamina D to nie jest czynnik taki, który reguluje jedynie gospodarkę kostno-mineralną u człowieka, ale ona na całokształt naszego zdrowia. Chodzi tutaj głównie o funkcjonowanie układu odpornościowego szeroko rozumianego, czyli infekcje oraz nowotwory. Czynnik wpływa zarówno na zapobiega infekcjom, szczególnie bakteryjnym i wirusowym górnych dróg oddechowych, jak i ma działanie protekcyjne w kontekście rozwoju i ryzyka nowotworów.
Popularnie funkcjonuje takie powiedzenie, że jeśli chcesz sobie poprawić a, poziom witaminy D w organizmie, no to wyjdź na słońce, tak? Jeśli masz taką możliwość.
No jest to prawda, aczkolwiek w naszej szerokości geograficznej jest to prawda od połowy kwietnia do połowy września w godzinach od dziesiątej do czternastej. Tak, czyli w takich porach roku oraz w takich porach dnia jesteśmy w stanie zabezpieczyć sobie właściwą syntezę witaminy D, ponieważ kąt padania światła jest tutaj kluczowy.
Mhm. Może N F Z powinien refundować, a poza tymi okresami, nie wiem, wyjazdy na przykład a, w, w, w miejscach, gdzie tego słońca jest więcej.
Tak, tylko jest jeszcze jedna rzecz. Zapasy witaminy D starczają na dwa trzy tygodnie, tak? Czyli jak pojedziemy i się naładujemy, to i tak za miesiąc bez suplementacji będziemy w punkcie wyjścia.
No, czyli to jest ta, to jest ta zła wiadomość. Panie doktor, na koniec takie z, z, złowieszcze słowo cholesterol. Podwyższony poziom pojawia się coraz częściej u ludzi, na przykład młodych, na przykład ludzi szczupłych czy uprawiających sport. Do tej pory a, takie pierwsze skojarzenie z słowem cholesterol to ci, którzy mają nadwagę, albo ci, którzy się źle odżywiają, bo jedzą tłusto, albo tacy, którzy nie uprawiają sportu. A teraz a, można odnieść wrażenie, że wszystkie a te osoby dotychczas uważane spo, za, za te spoza grupy ryzyka mają podwyższony poziom cholesterolu. Co się stało?
Jakby to nie jest kwestia tego, że coś nagle się stało, tylko to jest znowu kwestia rozwoju nauki, ponieważ poziom cholesterolu jest determinowany przez dwa czynniki, genetyczny i środowiskowy, czyli geny, coś, na co nie mamy wpływu, dostajemy od rodziców, a środowisko, czyli to, jak żyjemy, czy uprawiamy sport, jak się odżywiamy. I znowu dawniej badano tylko, czy głównie te osoby starsze, tak, były badane i właśnie te, które już były otyłe, miały jakieś współistniejące choroby, no więc u nich te badania były przeprowadzane. Teraz osoby są coraz bardziej świadome, właśnie też te młode uprawiające sport i one sięgają po te badania wcześniej niż to było dwadzieścia lat temu, czyli są młode i już się badają. No niestety te czynniki genetyczne mają tutaj bardzo duże znaczenie, jeśli chodzi o cholesterol, ponieważ rodzinne hipercholesterolemie są obecne u jednego na sto dwieście osób, a taka heterozygotyczna hipercholesterolemia rodzinna jest, jest to mutacja w jednej na pięćset osób, tak? Czyli jak to sobie złączymy, czyli jedna na sto, dwieście lub na pięćset osób ma określony typ hipercholesterolemii. Niezależnie od tego, jak będzie prowadziła swój tryb życia. Jest takie jedno też badanie, w ostatnich dwóch latach zostało ono wprowadzone jako takie badanie zalecane przy diagnostyce hipercholesterolemii, to jest lipoproteina A małe, tak się nazywa to badanie. Stężenie tej, tego lipidu zależy od, głównie od czynników genetycznych, czyli wystarczy, że raz w życiu sobie to zbadamy i już wiemy, czy ten czynnik ryzyka niezależny chorób zawału serca i zwężenia zastawki aorty nas dotyczy, czy nie. I to też właśnie jest rozwój nauki. Dawniej o tym nie wiedzieliśmy, że w ogóle coś takiego istnieje, a nawet jak gremia naukowe wiedziały, to nie było dostępności tego zbadania. Teraz już jest taka możliwość, no i zwiększona świadomość decyduje o tym, że no po prostu wiemy, że ten cholesterol jest podniesiony, ale nie dlatego, że dobrze się odżywiamy i uprawiamy sport, tylko dlatego, że takie geny dostaliśmy.
Byliśmy zdrowsi, bo o czymś nie wiedzieliśmy, tak?
Nie ma osób zdrowych, są tylko podobno źle zdiagnozowane.
Mhm. Ale wszystkich dobrze zdiagnozuje doktor Agnieszka Radom, kierownik laboratorium firmy Diagmed w Nowym Sączu, która była gościem studia D T S dzisiaj. Dziękuję pani bardzo.
Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.